Czy wpadłbyś kiedykolwiek na pomysł, aby zmieszać razem ocet jabłkowy, cytrynę i miód? Ta detoksykująca herbata z octu jabłkowego jest idealnym ciepłym napojem na rozpoczęcie poranka z zastrzykiem dla zdrowia. Ocet jabłkowy ma różne właściwości zdrowotne, w tym działanie przeciwbakteryjne i przeciwutleniające. Korzyści z picia octu jabłkowego z cytryną i miodem. Mówi się, że spożywanie tylko łyżki octu jabłkowego w gorącej herbacie dziennie pomaga utrzymać zdrowy poziom cukru we krwi i poprawia wchłanianie składników odżywczych. Istnieje wiele potencjalnych korzyści związanych z piciem tej herbaty. Na przykład może bardzo złagodzić ból gardła, zwalczyć zapalenie stawów, zmniejszyć występowanie łupieżu oraz wyeliminować wszy. Zalety spożywania miodu. Miód wysokiej jakości jest bogaty w antyoksydanty oraz zawiera wiele ważnych bioaktywnych związków roślinnych i przeciwutleniaczy, takich jak flawonoidy i kwasy fenolowe. Ciemniejsze odmiany zwykle oferują więcej przeciwutleniaczy niż odmiany jaśniejsze. Przeciwutleniacze zawarte w miodzie mogą chronić organizm przed stanami zapalnymi. Zapalenie może prowadzić do różnych problemów zdrowotnych, w tym chorób serca, raka i zaburzeń autoimmunologicznych. Zalety spożywania cytryny. Korzyści z soku z cytryny obejmują również obniżenie poziomu trójglicerydów, co czyni go korzystnym dla osób z nadciśnieniem. Pomaga również obniżyć poziom cholesterolu. Cytryny są również szeroko stosowane w produktach do pielęgnacji włosów. Kwas cytrynowy w cytrynie pomaga w leczeniu łupieżu z mieszków włosowych. Zalety spożywania octu jabłkowego. Kwas octowy w occie może blokować enzymy, które pomagają trawić skrobie. Produkty bogate w skrobie, takie jak chleb, makaron i ryż, mogą powodować wzrost poziomu cukru we krwi po ich zjedzeniu. Jak przygotować? Zagotuj przefiltrowaną wodę i wymieszaj w kubku razem z octem jabłkowym, cytryną oraz miodem. Jeżeli lubisz, możesz spróbować opcję opruszoną cynamonem lub suszoną ostrą papryką. To tyle w tym filmie. Jeżeli Ci się podobał, to zostaw subskrypcję i wyczekuj kolejnego, codziennie o osiemnastej. Do zobaczenia!